Witajcie w rozważaniu na dzień dobry. Dziękuję za różne uwagi i słowa zachęty z wczoraj. Dzisiaj wracamy do... Aha, no i wezmę sobie je do serca. Myślę, że coś wymyślę. Coś wam też da, dam znać. Jeszcze na razie mam jakieś pomysły. Decyzji żadnej nie podjąłem. Natomiast dzisiaj z powrotem władza. Trzecia, trzeci rozdział pierwszej Księgi Królewskiej, modlitwa Salomona, gdzie właśnie Salomon modli się o moc, rozumne serce, aby umieć sądzić lud Boga, rozróżniać między dobrem i złem, inaczej bowiem któż potrafi sądzić ten twój ogromny lud. I podobało się to Panu, że Salomon prosił o taką rzecz, to też rzekł Pan Bóg do niego, dlatego, że o taką rzecz prosiłeś, a nie prosiłeś dla siebie ani o długie życie, ani o bogactwo, ani nie prosiłeś o śmierć dla twoich wrogów, lecz prosiłeś o rozum, aby umieć być posłusznym prawu, dlatego uczynię zgodnie z twoim życzeniem. Oto daję ci serce mądre i rozumne, że takiego jak ty jeszcze nie było przed tobą i takiego jak ty również po tobie nie będzie. Oprócz tego daję ci to wszystko, o co nie prosiłeś, a więc bogactwo, jako też sławę, tak iż takiego jak ty męża nie będzie między królami po wszystkie dni twoje. A jeśli chodzić będziesz moimi drogami, przestrzegając moich ustaw i przykazań, jak chodził Dawid, twój ojciec, przedłużę twoje dni. No jest ciekawe też to, że ewidentnie Bóg spełnił to, co powiedział, czyli dał mu serce mądre. No ale pomimo mądrego serca ostatecznie odstąpił od Boga, co też jest taką ciekawą trochę, można powiedzieć, no podpowiada nam to, że może być ktoś mądry, a wcale niekoniecznie pobożny. Oczywiście zależy, jak tą mądrość będziemy rozumieli, ale przynajmniej w tym wymiarze politycznym, w tym wymiarze, w jakim Salomon był mądry, sądził lud, jakby Bóg mu podpowiedział pewne rzeczy. No a jednak, a jednak, a jednak odstąpił od Boga. Zawsze można by się zastanawiać też nad tym, w jakim sensie mądrość rozumiemy w określonych fragmentach, czy, czy jak, jak, jak ją postrzegamy. Tak? Pan Jezus mówi coś podobnego w pewnym momencie, że synowie ciemności są przebieglejsi od synów światłości w Ewangelii Łukasza, więc w jakimś sensie można by powiedzieć, że pewna przebiegłość, wyrachowanie, a może nawet i, i, i pewien intelekt, przenikliwość pewna może być komuś dana niezależnie od wiary. Ja na przykład się zastanawiam nieraz nad Leszkiem Kołakowskim, czytałem kilka jego książek i to jest człowiek, który ewidentnie rozumie rzeczywistość wiary, natomiast czy on faktycznie wierzył, to jest jakby zupełnie inny temat. Napisał jedną z fajniejszą, fajniejszych książek o, o predestynacji. Bóg nam nic nie jest dłużny.
Najprawdopodobniej w ogóle w nią nie wierząc. Więc jakby y, można mieć pewną przenikliwość, pewną taką zdolność wnikania w, w istotę spraw, które są do wniknięcia i przeniknięcia i, i rozwikłania i, i, i odpowiedzenia w jakiś trafny sposób, co wcale nie oznacza, że ktoś jakby sam z siebie jest osobą, która, która wybierze trafnie, czy, czy, czy dobrze, czy, czy w posłuszeństwie Bogu, co też jest, myślę, ciekawe. Natomiast właśnie to, co robi Salomon, jakby on, on, on jakby, no właśnie, wybiera coś, co yy, coś, co jakby nie jest oczywiste. Znaczy, w pewnym sensie można by powiedzieć, że w polityce znacznie ważniejsze są właśnie jakaś władza, siła, yy, nie wiem, yy, no takie twarde, można by powiedzieć, zdolności, tak? Takie, jak, jak to się mówi w geopolityce, taki hardware, taki, żeby po prostu mieć, mieć narzędzia, takie twarde narzędzia w, w ręku, żeby pokazać wszystkim, wszystkim wokół. Natomiast, yy, natomiast ciekawe jest to, że tu się gdzieś serce Salomona spotyka z Bożym sercem. To znaczy serce Boże jest takie, że podoba się to, co, o, o co prosi, o co prosi Salomon, a Salomon prosi o to, żeby być dobrym sługą. Być dobrym sługą Bożego ludu. Ta mądrość ma właśnie po to, po, po to być dana, żeby umieć rozsądzić, żeby umieć podejmować trafne decyzje, żeby dobrze zarządzać i tak dalej. To potem widzimy wszystko gdzieś w, właśnie w historii panowania Salomona. I no właśnie, i ciekawe jest to, że to jest źródłem dla wszystkich pozostałych rzeczy, które i tak się pojawiają jakoś, o czym Bóg mówi. Ja tą resztę ci też dodam. Ale właśnie jakby sednem jest pewna zdolność rozumienia ludzi i zdolność yy, sądzenia ich we właściwy sposób. I myślę sobie, że to jest coś, coś ciekawego. Znaczy to sądzenie to nie oznacza, można oznaczać też troskę, może oznaczać prowadzenie, może oznaczać przywództwo. Możemy to w różny sposób chyba tłumaczyć. Natomiast chodzi o to, żeby, żeby, żeby rozumieć ludzi i prowadzić ich we właściwy sposób. Nie prowadzić ich w taki sposób, jaki oni chcą, bo oni mogą być głupi, mogą mieć różne sprzeczne działania, tak, i jakby i, i nic nie robić, i wszystko mieć i tak dalej. No, różne tam powiedzmy mogą być, mogą być myśli w sercu człowieka, niekoniecznie mądre. Natomiast no, patrząc na Salomona, zresztą patrząc na Salomona też widzimy, że on ostatecznie jakby no, doprowadził do wielkiej potęgi Izraela, ale kiedy kończy swoje panowanie, to przychodzą starsi do jego syna i mówią: słuchaj, zluzuj, zluzuj, bo ojciec, no ojcu, o, ojcu pozwoliliśmy na to, żeby tak nas cisnął z majątkami i z wszystkimi obowiązkami, no ale ty nam, ty nam poluzuj.
I, i co ciekawe, oczywiście z tego nie zrobił i, i był problem z tego powodu. A więc z jednej strony można powiedzieć, że doprowadził do potęgi, a z drugiej strony, no, z drugiej strony była cena jakaś za to. Ale on ostatecznie, no, myślę, że jednak jest chwalony. Myślę, że jest chwalony w sensie takim, że no też i z Bożej perspektywy, nie tylko czczo. I, i właśnie i był mądry. I był mądry i potrafił zbudować potęgę. Oczywiście budował na, na tym, co, co gdzieś tam Dawid mu wypracował, przygotował i tak dalej. Ale, ale właśnie zwróćmy uwagę, że Dawid walczył non-stop. W zasadzie da, Salomon prawie, nie wiem, czy jest powiedziane o jakiejś walce jego. On odstraszał, tak? On swoją, swoją potęgą odstraszał. No i oczywiście wiemy, że, że znacznie lepiej jest mieć yy, królestwo czy państwo w czasie pokoju. Wtedy rzeczywiście się ono rozwija, niż kiedy, kiedy jest nękane przez jakieś najazdy, czy to, no wiadomo, jak my najeżdżamy kogoś, to jest trochę fajniej, no ale może to być różnie, tak trochę też patrząc dzisiaj na Nikaraguę, którą podobno Trump najechał, znaczy podobno zdobył, moim zdaniem nie zdobył, no ale będą jakieś, myślę, reperkusje prędzej czy później. To tak nie jest, że tak można sobie najeżdżać zupełnie bezkarnie wszystko. W pewnym momencie myślę, że to się gdzieś zwraca. Ale to trochę inny temat, nie na dzisiaj. W każdym razie wniosek jest taki, że warto się modlić o mądrość, warto się modlić o rzecz, o, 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 o umiejętność wniknięcia w istotę rzeczy. Czy to jest biznes, czy to jest jakieś przywództwo, czy to jest bycie nauczycielem, czy to jest właśnie bycie politykiem. Myślę, że, że jakby wszystko się zaczyna od tego, żeby, żeby mieć postawę sługi, co koniecznie, niekoniecznie oznacza taką, powiedzmy, zupełnie chrześcijańską postawę, bo też Salomon, myślę, jej wcale nie miał do końca, ale jednocześnie, ale miał jej dość, żeby rzeczywiście zarządzać dobrze i żeby rzeczywiście jakby to swoje królestwo doprowadzić do potęgi. I myślę sobie, że, że właśnie zaczyna się od poznania, tak? Sun Tzu powiedział kiedyś, że jeśli ktoś nie zna ani siebie, ani przeciwnika, to na pewno przegra. Jeśli zna siebie, ale nie przeciwnika, albo przeciwnika, ale nie siebie, no to tak fifty fifty. A jak zna i siebie, i przeciwnika, to wygra. W pewnym sensie to jest potwierdzenie tego, co, co gdzieś widzę w tej modlitwie Salomona, że wszystko zaczyna się od wiedzy, od poznania, od zrozumienia. I, i wtedy rzeczywiście gdzieś ta mądrość nas prowadzi do, nawet jeśli jesteśmy w nie najlepszej sytuacji, ale ta mądrość nas prowadzi do tego, żeby podejmować trafne decyzje i ostatecznie, e, ostatecznie wygrywać i zwyciężać. Także tego Wam życzę. Życzę Wam mądrości. Niech Wam Bóg dzisiaj błogosławi. Niech to będzie dla Was dobry dzień.
Panie, bądź uwielbiony, prowadź nas i właśnie dodawaj nam mądrości w tych wszystkich dziedzinach, w których tego potrzebujemy. Znajmy siebie, znajmy innych wokół nas i, i niech to nas prowadzi do, do rzeczy, do decyzji, które Tobie się podobają. O to Cię, Panie, proszę dla wszystkich nas. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.